Raskolnikow, student. Byłem już u pani przed miesiącem. Pospieszył mruknąć młody człowiek z półukłonem, przypomniawszy sobie, że należy być grzeczniejszym. Pamiętam, mój dobrodzieju, bardzo dobrze pamiętam, żeś już był. Dobitnie rzekła staruszka, wciąż nie spuszczając pytających oczu z jego twarzy. Więc właśnie i znowu w takiej sprawie, ciągnął Raskolnikow, trochę zmieszany i zdziwiony nieufnością starej. A może ona zawsze jest taka? Tylko zeszłym razem nie zauważyłem, pomyślał z nieprzyjemnym uczuciem. Stara milczała jakby w zamyśleniu. Potem usunęła się i wskazawszy drzwi do pokoju, rzekła, puszczając gościa naprzód. Proszę wejść, dobrodzieju. Nieduży pokój, do którego wszedł młodzieniec, pokój z żółtą tapetą, z geranium i muślinowymi firaneczkami na oknach, był w tej chwili jaskrawo oświetlony zachodzącym słońcem. Więc i wtedy także będzie świeciło słońce. Mimochodem błysnęła w umyśle Raskolnikowa. Szybkim spojrzeniem obrzucił wszystko w pokoju, ażeby w miarę możności zbadać i zapamiętać rozkład. Lecz w pokoju nie było nic szczególnego. Na umeblowanie, bardzo stare, brzozowe, składała się kanapa z olbrzymim, giętym drewnianym oparciem, owalny stół przed kanapą, między oknami gotowalnia ze zwierciadełkiem, krzesła pod ścianami i dwa czy trzy groszkowe obrazki w żółtych ramkach, przedstawiające niemieckie panienki z ptaszkami w ręku. Oto i wszystko. W kącie przed niewielkim świętym obrazem paliła się lampka oliwna. Wszystko było nader schludne. Meble i podłogi wyszorowane do połysku. Wszystko lśniło. To robota Lizawiety, pomyślał młodzieniec. Ani pyłku nie znalazłbyś w całym mieszkaniu. Tylko u złych i starych wdów bywa tak czysto. Ciągnął w duchu Raskolnikow i ciekawie zerknął na perkalikową zasłonę przed drzwiami do drugiej malutkiej izdebki, gdzie stało łóżko starej i komoda, a dokąd jeszcze nigdy nie zaglądał. Całe mieszkanie składało się z tych dwóch pokoi.
O co chodzi? Surowo rzekła stara, wchodząc i znowu stając przed nim tak, żeby mu patrzeć prosto w twarz. Przyniosłem zastaw, proszę. I wydobył z kieszeni stary, płaski, srebrny zegarek. Na kopercie wyryty był globus. Łańcuszek był stalowy. Ale przecież już minął termin poprzedniego zastawu. Przedwczoraj upłynął miesiąc. Zapłacę pani procenty za jeszcze jeden miesiąc. Proszę mieć trochę cierpliwości. A, mój dobrodzieju, to zależy od mojej dobrej woli. Czy mieć cierpliwość, czy też zaraz sprzedać tę twoją rzecz. Za zegarek dużo dostanę, Alono Iwanowno. E, przynosisz byle co, nic to pewnie nie warte. Za pierścionek dałam ci zeszłym razem dwa papierki, a u jubilera można i nowy taki dostać za półtora rubla. Niech pani da ze cztery ruble, wykupię na pewno, to zegarek ojcowski. Wkrótce dostanę pieniądze. Półtora rubelka i procent z góry, jeżeli pan chce. Półtora rubla? Zawołał młodzieniec. Jak się panu podoba. I starucha podała mu zegarek z powrotem. Młody człowiek wziął go i tak się rozzłościł, że już miał odejść. Lecz natychmiast się pomiarkował na myśl, że już więcej nie ma dokąd pójść i że zresztą przybył tutaj jeszcze w jednej sprawie. Niech pani daje, rzekł grubijańsko. Stara sięgnęła do kieszeni po klucze i poszła do drugiego pokoju za zasłonę. Młodzieniec, zostawszy sam pośrodku pokoju, ciekawie nasłuchiwał i kombinował. Usłyszał, jak stara otwiera komodę. To zapewne górna szuflada, medytował. A więc klucze nosi w prawej kieszeni. Wszystkie w jednym pęku, na stalowym kółeczku. Jeden z kluczy jest ze trzy razy większy od reszty. Ma karbowane piórko. Jest oczywiście nie od komody. To znaczy, że jest jeszcze jakaś szkatułka czy skrzynka. To ciekawe. Skrzynki zawsze miewają takie klucze. Swoją drogą, jakie to wszystko podłe.
Stara wróciła. Oto masz, mój dobrodzieju. Licząc po dziesiątce miesięcznie od rubla, za półtora rubla należy mi się piętnaście kopiejek. Za miesiąc z góry. A za poprzednie dwa ruble jeszcze mi się należy, wedle tegoż rachunku, z góry dwadzieścia kopiejek. Czyli razem trzydzieści pięć. Więc teraz dostaniesz za zegarek ogółem rubla i piętnaście kopiejek. Oto są. Jak to? Więc teraz tylko rubel piętnaście? Ano tak. Młodzieniec nie wdawał się w spory i wziął pieniądze. Patrzał na starą i nie spieszył z odejściem, jakby chciał jeszcze coś powiedzieć czy zrobić. Tylko sam nie wiedział, co mianowicie. Możliwe, Alono Iwanowno, że w najbliższych dniach przyniosę jeszcze jedną rzecz. Srebrną, ładną, papierośnicę. Jak tylko zwróci mi ją przyjaciel. Zmieszał się i umilkł. A, to wtedy pomówimy o tym, dobrodzieju. Żegnam panią. A pani wciąż sama siedzi w domu? Siostry nie ma? Zapytał możliwie najswobodniej, wychodząc do sionki. A co ci do niej, mój dobrodzieju? Ależ nic oczywiście. Tak sobie zapytałem, a pani zaraz... Do widzenia, Alono Iwanowno. Raskolnikow wyszedł, na dobre strapiony. Uczucie to wciąż się potęgowało. Na schodach kilkakrotnie nawet przystawał, jakby czymś znienacka zaskoczony, a w końcu już na ulicy wykrzyczał. O Boże, jakie to wszystko mierzłe! I czyż naprawdę, czy naprawdę ja? Nie, no to nonsens, niedorzeczność, dorzucił stanowczo. I czy rzeczywiście coś tak okropnego mogło mi przyjść do głowy? A tak czy owak, do jakiej podłości zdolne jest moje serce? Bo to przede wszystkim podłe, paskudne, wstrętne, wstrętne. A ja przez cały miesiąc. Ale nie mógł wyrazić ani słowami, ani okrzykami swego wzburzenia. Bezgraniczna odraza, która zaczynała gnębić i trapić jego serce już wtedy, gdy dopiero szedł do staruchy, wzmogła się teraz do takich rozmiarów i nabrała takiej wyrazistości, że nie wiedział, gdzie się podziać od tej udręki.
Szedł chodnikiem jak pijany, nie widząc przechodniów i potrącając ich. A opamiętał się dopiero na następnej ulicy. Rozejrzawszy się, spostrzegł, że stoi koło szynkowni, do której zstępowało się z chodnika po schodkach w dół, do sutereny. Z drzwi wychodziło właśnie dwóch pijaków. Podtrzymując się wzajemnie i wymyślając sobie, gramolili się na ulicę. Niewiele myśląc, Raskolnikow od razu zszedł na dół. Dotychczas nigdy jeszcze nie wstępował do szynkowni, ale teraz kręciło mu się w głowie, a na dobitkę nękało go palące pragnienie. Zachciało mu się wypić zimnego piwa. Tym bardziej, że swoje nagłe osłabienie przypisywał głodowi. Usiadł w ciemnym i brudnym kącie za lepkim stolikiem. Kazał sobie podać piwa i łapczywie wychylił pierwszą szklankę. Od razu poczuł ulgę, a myśli się przejaśniły. Wszystko to są głupstwa, rzekł sobie z otuchą. I wcale nie było powodu tak się przejmować. Po prostu osłabienie fizyczne. Wystarczy szklanka piwa, kawałeczek sucharka i oto w jednej chwili umysł się wzmacnia. Myśl staje się jasna, zamiary nabierają tężyzny. Tfu, jakież to wszystko marne. Ale mimo to pogardliwe splunięcie patrzał już wesoło, jak gdyby nagle wyzwolony od jakiegoś okropnego brzemienia i przyjaźnie mierzył okiem obecnych. Jednak i w tym, w tej chwili mgliście przeczuwał, że całe to optymistyczne nastawienie również jest chorobliwe. W szynkowni o tej porze pozostawało niewiele gości. Oprócz tych dwóch pijaków, z którymi się zetknął na schodkach, tuż za nimi wytoczyła się jeszcze cała gromada, jakieś pięć osób z dziewczyną i z harmonią. Po ich wyjściu zrobiło się cicho i przestronno. Pozostali. Jeden podchmielony, ale nie zanadto, siedzący nad piwem. Z wyglądu mieszczanin oraz jego towarzysz, otyły, siwobrody drągal w kożuszku, mocno zawiany.
Ten drzemał na ławce i z rzadka, nagle, jak gdyby zbudzony ze snu, zaczynał strzelać z palców, rozstawiwszy ręce, i podrzucać górną część tułowia, nie wstając z ławki. Przy czym nucił jakieś banialuki, usiłując przypomnieć sobie wiersze w rodzaju: cały rok pieściłem żonę, cały rok pieściłem żonę. Albo raptem znowu się przecknąwszy: raz na miasto się wybrałem, dziś dawno miłą swą spotkałem. Ale nikt nie podzielał jego rozanielenia. Milkliwy jego towarzysz patrzył na wszystkie te wybuchy nawet wrogo i nieufnie. Był tu jeszcze jeden człowiek, wyglądający na emeryta, siedział na uboczu przed swoją flaszką, z rzadka łykał jeden haust i rozglądał się dookoła. On także wydawał się czymś wzburzony. Tyle na dziś. Będziemy się spotykać w kolejne czwartki. Do zobaczenia, do usłyszenia.